Dzień dobry, ja do, do pana z tej firmy. Proszę mi powiedzieć, ile będzie miesięcznie przychodziło wagon, wagonów z węglem? Do Moniek?
Dziennie pani najpierw zapytać.
Tylko tak szczerze, w miesiącu, w miesiącu, tak.
Miesięcznie?
Ile będzie wagonów?
Dziennie pani najpierw zapytać.
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt. To ile to będzie ton?
Około. Mniej więcej.
Ile to będzie ton?
Ile to będzie ton?
Ile?
To słaby pan z matematyki.
No to proszę powiedzieć, ile to będzie... Yy,
Do, do czterech miesięcy.
czterech tysięcy ton?
Tak.
Jeden skład będzie miał, tak?
Nie. Dwa, dwa składy.
Dziennie.
No jak dziennie?
Dwa składy. Dziennie. Dobrze, druga sprawa. Czy...
Jakie dwa składy dziennie? Proszę nie chwytać za pytanie, za słowa.
Dobrze, czy wy będziecie zraszać te hałdy, co tam leżą? I gdzie ta woda będzie szła?
Wodą.
Czy są tam drenaże zrobione?
Ale do czego drenaże?
No jak? Przecież to gdzieś ma ściekać.
Na moje podwórko.
A czy wie pani, że organizm ludzki jest zbudowany w dziewięćdziesięciu procentach z węgla?
Na moje podwórko będzie ściekać. Pani pani nie, nasze
Słucha pan, żeby to, to
Czy wie pani coś na
dwadzieścia pięć.
była y, firma jak firma, to powinna
ten temat?
Do pani Hekieniowej.
zachować wszystkie środki dla nas bezpieczne, nie?
Bo my niżej mieszkamy, wszystko przyjdzie do nas.
A to są pytania do Wydziału Ochrony Środowiska, nie do mnie.
Powinniście zrobić jakieś Nie, nie do wydziału, tylko do was. To wy nas zatruwacie, niestety.
Nie.
Proszę pana, to wszystko do mnie przypłynie i do pani Hekieniowej, bo my niżej mieszkamy.
Proszę do Wydziału Ochrony Środowiska.
Także proszę powiedzieć, jak będziecie, czy, czym nawadniać, jakieś
Zabezpieczenie jakieś.
Proszę zwrócić się z
zabezpieczenia?
Żadnego.
tymi pytaniami, jakie zabezpieczenia powinny być wykorzystane przy tej typu działalności.
Bo nawet krawężnik się nie da zabezpieczyć. Krawężnik nie mamy.
I oni odpowiedzą, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Kto inwestuje, to chyba przewiduje szkody rozmaite i jakieś zabezpieczenie też
Tak, tak, tak.
Ale panie Kupel, taką inwestycję na takim podwórku
powinno.
Mikrofon, jak chce pan.
e, e, organizować.
Jaki obszar, prawda? Jaki obszar?
Jaki chłop? Na takim podwórku organizować takie cztery tysiące ton węgla dziennie. Panie, ja, ja był w kopalni, ja wiem, co to.
Jakie dziennie? Co pan mówi?
No to przed chwilą mówili.
W miesiącu, proszę pana.
A to nawet i w miesiącu.
No ale gdzie to? Panie, ja, ja, ja był w kopalni, ja wiem.
To góra, od dwóch, od dwóch do czterech.
No.
Ja przepraszam, mam jeszcze pytanie. Czy te auta to będą z węglem wożone przy rampie, czy wy macie jakieś wagi specjalne?
Na takim podwórku, panie, to metr ogrzewane.
Jak, jak, na jakiej to zasadzie będzie, będzie działało?
Słucham? Jeszcze raz.
Będziecie brali węgiel z wagonów, oczywiście, ładować to w Mońkach. Czy one będą na wadze tam ważone, czy jakieś wagi macie w samochodzie? No jak to będzie się odbywać?
Na placu waga jest.
No ale żeby nie było przeładowane samochód, to musi być.
Ale co to panią interesuje, jak to? Bo ka każde auto jedzie przepisowo załadowane.
Aha, no to jednym słowem nie będą ważone przy rampach gdzieś tu w Mońkach.
Proszę Słucham?
Nie będą ważone. Tylko będzie sypany węgiel i będzie jechał od razu na skład.
Tak.
Aha, dziękuję bardzo.
Ja tylko mam jedno też pytanie, może jestem laikiem, ale tutaj słyszałam wcześniej o tym planie zagospodarowania przestrzennego, o strefach ochronnych. Czy tutaj na przykład w przypadku takiej inwestycji też to nie byłoby pożądane, prawda? A tu w środku osiedla mieszkaniowego powstaje coś takiego. No nie wiem.
Tak, proszę bardzo.
Jeszcze raz powtarzam, ponieważ już ja mówiłem dzisiaj, to dlatego akurat jest dzisiejszy ten zapis, żeby próbować ograniczyć. Natomiast teraz, jeżeli chodzi już o powstanie działalności gospodarczej, to w tym momencie właśnie będziemy badali i robili wszystko, żeby od strony uciążliwości taka działalność gospodarcza nie miała miejsca. Dziękuję bardzo. Ja myślę, proszę Państwa, że emocji jest tyle, że możemy rozmawiać tutaj do godziny i osiemnastej, i dziewiętnastej, natomiast chcę Państwa wszystkich też zaprosić, ponieważ dzisiaj przyjedzie telewizja, właściciela, jak i również prowadzących działalność, również na, na spotkanie. To będzie oni mniej więcej dwunasta trzydzieści, dwunasta będą wyjeżdżali. Bardzo proszę być przed trzynastą, przede wszystkim też mieszkańców tutaj tych terenów. Tak, w tym miejscu to powiedziałem, że będziemy akurat na, na sali gimnastycznej, tak mówię na sali, na sali konferencyjnej. Proszę, ja oddam głos, daję głos już panu przewodniczącemu.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, znamy jasność sekwencji tej uchwały, w związku z tym przedstawię dla Państwa projekt tej uchwały, a mianowicie uchwała numer dziewięć na siedemdziesiąt dwa na piętnaście Rady Miejskiej w Mońkach z dnia osiemnastego września dwa tysiące piętnastego roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Mońki. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt piętnaście ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw dwa tysiące trzynastego pozycja pięćset dziewięćdziesiąt cztery, pozycja sześćset czterdzieści pięć, pozycja tysiąc trzysta osiemnaście, z dwa tysiące czternastego pozycja trzysta siedemdziesiąt dziewięć, pozycja tysiąc siedemdziesiąt dwa oraz artykułu czternaście ustęp jeden i artykułu dwadzieścia siedem ustawy z dnia dwudziestego siódmego marca dwa tysiące trzeciego roku o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, Dziennik Ustaw dwa tysiące piętnastego pozycja sto dziewięćdziesiąt dziewięć, czterysta czterdzieści trzy, siedemset siedemdziesiąt cztery uchwala się co następuje. I dalej. W paragrafie jeden punkt jeden przystępuje się do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Mońki uchwalonego uchwałą numer dziesięć na sześćdziesiąt osiem na zero trzy Rady Miejskiej w Mońkach z dnia dziesiątego grudnia dwa tysiące trzeciego roku, Dziennik Urzędowy Województwa Podlaskiego numer sto trzydzieści cztery, pozycja dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt osiem, zmiany z dwa tysiące szóstego numer sto dwanaście, pozycja sto pięćdziesiąt sześć, z dwa tysiące ósmego numer trzysta osiemnaście i pozycja trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt jeden, z dwa tysiące trzynastego pozycja sto dziewięćdziesiąt cztery, tysiąc sto dwadzieścia siedem. W paragrafie jeden punkt dwa.
Zmiany, zmiana planu obejmuje, a mianowicie pierwsze, przeznaczenie pod zabudowę wielorodzinną z dopuszczeniem handlu usług i rzemiosła nieuciążliwego działek numer geodezyjny tysiąc siedemset dwadzieścia osiem i tysiąc sto sześćdziesiąt dziewięć na dwanaście położonych przy ulicy Wojska Polskiego i Jagodowej, załącznik numer jeden, w punkcie dwa paragrafu jeden, zmianę zapisu w paragrafie jedenaście tekstu planu, planu polegającego na a. Wprowadzenie symbolu P S B w, mieście, w miejsce symbolu P. B. Wprowadzenie zakazu składowania i sortowania kopalnych surowców energetycznych na terenie szóstki P S B, załącznik numer dwa. W paragrafie dwa integralną część niniejszej uchwały stanowią załączniki graficzne. W paragrafie trzy wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Mońki. W paragrafie cztery uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i z panów radnych jest za przyjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta przez przedstawicieli społeczeństwa, Radę Miejską jednogłośnie. Proszę Państwa, zaraz.